Huawei dał się nam poznać jako producent zegarków, które nie tylko oferują przydatne funkcje, ale mają świetny design i długo działają na baterii. Najnowszy Watch GT 3 oferuje nam świetny styl i do 14 dni działania bez ładowarki. W tym materiale przedstawimy Wam najważniejsze zalety tego zegarka. To świetny wybór na świąteczny i noworoczny prezent. GT3 to najwyższa jakość wykonania. Huawei specjalizuje się w smartwatchach, które jakością wykonania nie różnią się od klasycznych analogowych zegarków. Metalowa koperta w złotym kolorze i metalowa bransoleta pleciona z drobnych ogniw zachwycają designem. Do najwyższej jakości wykonania można także zaliczyć jego wodoszczelność, aż do 50 metrów. Huawei Watch GT 3 w wersji 42 mm Elite wprowadza magnetyczny mechanizm zapinania bransolety. Na obu końcach bransolety umieszczone są magnesy. Umożliwiają one całkowicie płynną regulację długości. Można dopasować GT3 do swojego nadgarstka. Zapinanie zegarka jest teraz bardzo szybkie i wygodne. Równie wygodna co bransoleta jest obsługa zegarka. Z prawej strony koperty znajdziemy dwa przyciski. Górny pełni też rolę pokrętła. Pozwala to na łatwiejsze i szybsze przewijanie listy funkcji i treści powiadomień. Na ekranie z programami pozwala nam przybliżać i oddalać widok, co umożliwia szybsze znalezienie szukanej aplikacji. Do dolnego przycisku użytkownik może przypisać skrót do ulubionej aplikacji. Ekran to chyba najważniejszy element smartwatcha. To od niego zależy, czy prezentowane informacje będą czytelne. W wypadku Huawei Watch GT 3 w wersji 42 mm mamy do czynienia z wyświetlaczem o przekątnej 1,32 cala. Technologia AMOLED zapewnia nam bardzo dobre kąty widzenia, maksymalny kontrast i odpowiednią jasność. W sklepach jest również dostępna wersja z większą kopertą o średnicy 46 mm i ekranem o przekątnej 1,43 cala. Huawei Watch GT 3 ma wbudowany głośnik i mikrofon. Łącząc się ze smartfonem za pomocą Bluetooth, umożliwia wygodne prowadzenie rozmów, gdy nasz telefon jest w pobliżu. Zegarek jest idealnym narzędziem do monitorowania naszego zdrowia i kondycji. Dlatego Huawei Watch GT 3 jest wyposażony w pełny zestaw czujników: akcelerometr, żyroskop, barometr, magnetometr, termometr i pulsometr i GPS. Zegarek mierzy tętno i stale monitoruje natlenienie krwi, a to teraz bardzo ważne. Jedną z funkcji Watch GT 3 jest precyzyjny pomiar snu. Z pomiarów dowiemy się, ile czasu spaliśmy, ile razy się przebudziliśmy i jaki był udział snu głębokiego i płytkiego. Całodobowy pomiar natlenienia pozwoli odkryć problemy z bezdechem sennym. Dodatkowo pomiar temperatury skóry i tętna umożliwia monitorowanie stresu. Długi czas działania na baterii to jedna z cech, którą zegarki Huawei wyróżniają się na tle konkurencji. Mniejsza wersja o kopercie średnicy 42 mm oferuje do 7 dni działania na jednym ładowaniu, a większa 46 mm aż do 14 dni. Dzięki aplikacji Huawei Zdrowie użytkownik może samodzielnie zainstalować dodatkowe aplikacje na swoim zegarku. Pozwoli to jeszcze bardziej dostosować go do indywidualnych potrzeb. Huawei Watch GT 3 to zegarek, który zdobywa sympatię jakością wykonania i bardzo rozbudowaną funkcjonalnością. Długie działanie na baterii i bogaty zestaw czujników umożliwiają lepsze monitorowanie zdrowia niż u konkurentów. Rozmowy głośno mówiące przydają się przy wielu okazjach. Niemniej ważny jest jego bardzo dopracowany i elegancki design, zarówno w wersji damskiej, jak i większej męskiej.